Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studiu Radia 90. Błażej Tatarczyk, zastępca wójta gminy Mszana, jednocześnie przewodniczący Lokalnej Grupy Działania Morawskie Wrota. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Jak podróż z Mszany? Jeszcze przez zaspy, śnieg, lód.
Nie była taka zła, ale bardziej przeraziła mnie kwestia kopcących kominów, które widziałem, jadąc tutaj właśnie do radia.
A te kominy to Mszana, Świerklany, Rybnik?
Myślę, że po całej trasie można było spotkać kominy, które jeszcze bardzo mocno kopcą.
Kopcą, bo jest zimno.
Kopcą, bo jest zimno, ale oczywiście mam nadzieję, że za niedługo tego widoku już nie będzie, że ludzie jednak i świadomość ludzi co do środowiska będzie wzrastała.
O tym środowisku zaraz porozmawiamy, ale chcę zapytać, na jakim etapie dzisiaj jest Mszana, jeżeli chodzi o wymianę kotłów i tych tak zwanych kopciuchów? Bo kolejny termin kończy się z końcem grudnia.
Myślę, że jesteśmy naprawdę na bardzo dobrym etapie i dość daleko, jeżeli chodzi o kwestię wymiany. Gro ludzi w Mszanie przeszło na gaz i widzimy ogromny popyt na piece gazowe i mieszkańcy faktycznie przechodzą, bo przekonali się poprzez doświadczenia tych, którzy już wcześniej zamontowali piece gazowe, że nie jest to aż tak drogi interes, jeżeli chodzi o kwestię ogrzewania domu gazem. Więc no, cieszę się, że jednak ta ekologia jest coraz bardziej promowana przez naszych mieszkańców.
Tu się z jednej strony pan cieszy, z drugiej martwi ilością kopcących kominów. No, jak to pogodzić?
Pojedyncze oczywiście jeszcze są i myślę, że one jeszcze będą w naszym krajobrazie, no bo też nie ma co ukrywać, nie wszystkich stać na to, aby pozwolić sobie na taki dość spory koszt, ale też jest sporo dotacji. Są dotacje zarówno z Urzędu Gminy, są dotacje z programu Czyste Powietrze. My wspieramy na każdym kroku jak tylko możemy. Gdy mieszkaniec przyjdzie do urzędu, otrzyma pełną fachową poradę, jak pozyskać właśnie dodatkowe środki na modernizację własnej kotłowni.
No to skoro o tym środowisku już o poranku rozmawiamy, no to wrócili państwo z wizyty z Finlandii, a właściwie z Laponii, gdzie podglądaliście mądre rozwiązania, jak dbać o środowisko, jak gospodarować odpadami komunalnymi.
Tak, zgadza się. Jako lokalna grupa działania Morawskie Wrota zorganizowaliśmy wyjazd do Finlandii. Wyjazd jako kroki do zrównoważonego rozwoju o akronimie SSS. Jest to realizacja właśnie działań takich, gdzie nie tylko właśnie mieszkańców gminy Mszana zapraszaliśmy, ale również gmin okolicznych, które wchodzą w skład lokalnej grupy działania, na taką wizytę studyjną, aby mogli zobaczyć, przekonać się, jak Finlandia właśnie dąży do tej czystości klimatycznej.
No Finlandia w ogóle uchodzi za kraj najlepszy do życia. Ponoć tam żyją najszczęśliwsi ludzie na świecie, to prawda?
Myślę, że tak. Było po nich to szczęście widać, aczkolwiek nie wiem, czy ja chciałbym tam zamieszkać. Bardzo buro, szaro i ponuro w tym okresie. Byliśmy początkiem listopada. Buro, szaro i ponuro bardziej pogodowo, aniżeli smogowo oczywiście.
To dobrze, jak radzą sobie Finowie w takim razie z gospodarowaniem tym, co wytwarzają w swoich domach?
Przede wszystkim zrównoważona i mądra konsumpcja. Od tego wychodzą Finowie i mentalnie są kształtowani od samego początku, że jeśli czegoś nie potrzebują, to nie kupują. Nie kupują na zapas, nie kupują sterty ubrań, która często w naszych szafach zalega. Korzystają z tego, co mają i co potrzebują na już. Więc od tego się zaczyna. Jest również też duży nacisk na właśnie to, co ich otacza, czyli wyposażenie mieszkań jest bardzo minimalistyczne, zazwyczaj zrobione z naturalnego drewna, z naturalnych produktów, surowców, przepraszam. No i kwestia ogrzewania ich domów, co mnie bardzo zaskoczyło, czyli geotermia. Geotermia tak naprawdę jest tam wszędzie i czuć tą czystość przez tą geotermię. Finlandia to też kraj, gdzie 70% energii elektrycznej pochodzi z atomu, więc to jest też ogromny impuls. Takim mocnym właśnie sygnałem jest postawienie aktualnie w tym roku 425 wiatraków, turbin wiatrowych, o których u nas w naszym rządzie teraz jest taka spora dyskusja.
Czyli to jest prosty wniosek. Mniej kupuję, mniej wytwarzam tych śmieci. Czy pan dzisiaj będzie zachęcał, czy już zachęca mieszkańców do tego, żeby mniej kupowali, stał przed jakimś dyskontem spożywczym i sprawdzał, ile mają w wózku na święta?
Nie, ja myślę, że to jest decyzja każdego z nas. Musimy po prostu mentalnie to przerobić. Zupełnie inna kultura też jest Polaków i zupełnie inna kultura jest Finów. Tego nie da się zrobić od tak. Finka, która nas oprowadzała, pani Johanna, ona powiedziała, że wy jako Polacy dużo mówicie o ekologii, ale zmieńcie mówienie na myślenie o tej ekologii. Najpierw myślcie o ekologii, a później o niej mówcie.
No albo róbcie. Pytanie dotyczące tego, co oni robią ze śmieciami, bo to też jest bardzo ciekawe.
Tak, jeżeli chodzi o gospodarkę odpadami komunalnymi, co mnie najbardziej zaskoczyło, to kwestia tego, że nie ma u nich odbioru odpadów komunalnych spod posesji, tak jak u nas jest to praktykowane, ponieważ twierdzą, że taki samochód, który podjedzie pod każdą posesję, odbierze spod każdej posesji te odpady, generuje więcej zanieczyszczeń, aniżeli zrobiliby to oni, jadąc po drodze i wrzucając swoje odpady w wyznaczone miejsca, które tam są naprawdę w bardzo ciekawy sposób wkomponowane w krajobraz, bo kosze, zbiorcze kosze na śmieci są wkopywane w ziemię i w formie takich big bagów później są wyciągane właśnie na samochody, które odbierają i przewożą je na punkty selektywne.
Czyli każdy mieszkaniec, każdy Fin czy każda Finka jedzie ze śmieciami, wkłada je do swojego samochodu, nie boi się tego zapachu nieprzyjemnego?
Tak. No właśnie tego się nie boją, radzą sobie z tym, nie jest to dla nich problem, twierdzą, że to jest normalne. U nas myślę, że to na chwilę obecną byłoby ciężkie do wprowadzenia, no bo jednak przyzwyczailiśmy się do tego standardu odbierania spod posesji, ale faktycznie no jednak ten samochód, ta ogromna śmieciara generuje tyle zanieczyszczeń do powietrza, że trzeba się nad tym zastanowić. Warto też podkreślić, że śmieci, oni nie zgniatają butelek PET, nie gniotą puszek, nie szkło też również segregują, ale wszystkie właśnie pety, butelki plastikowe i szkło trafiają do specjalnych maszyn, które je odbierają w formie właśnie niezgnieconej i za to jest kaucja.
Panie wójcie, które z tych rozwiązań można zastosować, czy to w gminie Mszana, czy w innych gminach wchodzących w skład Morawskich Wrót? Ja przypomnę, to są Krzyżanowice, Gorzyce, Godów, Lubomia, Marklowice i w końcu Mszana.
Myślę, że dużo jeszcze jest przed nami, bo to przede wszystkim regulacje prawne. My jako lokalna grupa działania Morawskie Wrota zastanawialiśmy się nad wprowadzeniem jakieś już nawet 4 lata temu właśnie tych automatów do odbierania butelek. No niestety nie mamy odpowiednich regulacji prawnych, ustawy taka, która umożliwiałaby później zagospodarowanie i przekazanie dalej tych odebranych butelek do wykorzystania. Jeżeli to się zmieni, jesteśmy jak najbardziej otwarci, bo to naprawdę świetny pomysł i inicjatywa. Na pewno też, ale też regulacje prawne są do tego potrzebne, wykorzystanie ciepłych wód dołowych do ogrzewania na przykład chociażby na początek naszych budynków użyteczności publicznej, szczególnie w gminach typowo górniczych. No jest sporo takich działań, które można by było zaciągnąć z Finlandii, tak.
Podróże kształcą, jak doskonale dzisiaj słyszymy w porannej rozmowie w Radio 90. Przed nami święta. Ile będzie choinek w gminie Mszana?
Jak co roku oczywiście 3 choinki, po jednej choince w każdym sołectwie.
Już są ponoć telefony. Dlaczego jeszcze nasza w Gogołowej się nie pali? Nie świeci, o.
Oczywiście wszystkich nie da się naraz postawić, stawiamy je systematycznie. Dzisiaj, mam nadzieję, będzie świeciła już ta w Gogołowej i wprowadzi naszych mieszkańców w nastrój świąteczny. Gogołowa też jest jednym wielkim placem budowy, bo jest i rewitalizacja, i inwestycja ogromna przy właśnie szkole, gdzie zawsze stała choinka, więc no to poniekąd nam utrudnia dotarcie do choinki, postawienie i udekorowanie jej.
To na koniec jeszcze muszę zapytać, jak byliście w Laponii, odwiedziliście Świętego Mikołaja?
Tak, mieliśmy okazję odwiedzić Świętego Mikołaja, ale akurat to nie wywarło na mnie zbyt dużego wrażenia, ponieważ nie, może że nie niewierzący, ale jednak większa atmosfera tych świąt i lepiej przygotowane jest to na naszych świątecznych jarmarkach niż tam.
Niewierzący.
Tam spora komercja.
Czyli jednak czegoś się może Finowie od nas też mogą uczyć. Dziękuję za wizytę, za poranną podróż do Finlandii. Naszym gościem był Błażej Tatarczyk, zastępca wójta gminy Mszana, a jednocześnie przewodniczący lokalnej grupy działania Morawskie Wrota, Arkadiusz Żabka. Dobrego dnia.
Dziękuję.